Sebastian Jarek z tej strony, rozmowa rejestrowana. E, kontaktuję się, ponieważ ruszył nabór na dotację Mój Prąd. E, no i nasz doradca energetyczny będzie w Państwa okolicy prowadził takie indywidualne, darmowe wyliczenia odnośnie instalacji fotowoltaicznych. E, rozumiem, że jeżeli będzie w Państwa miejscowości, również do Państwa może podjechać, zrobić takie bezpłatne wyliczenia. Zobaczcie, jakby to Pana wyglądało.
Wie pan co, bo zainteresowany jestem, bo właśnie właśnie budujemy dom, także yy, jak to wygląda cenowo?
Aha. A mają...
Jak wygląda cenowo taka fotowoltaika?
No wie pan co, no mamy teraz taką propozycję, że nie płaci pan nawet złotówki za panele na start. Spłaca pan sobie taką instalację tym, co pan aktualnie płaci za prąd miesięcznie. A otrzymuje pan ją oczywiście bez wkładu własnego, bez, e, bez żadnej, no bez wkładu nawet złotówki, tak? E, no jedyne co pan płaci to takie rachunki, jakby pan płacił za prąd. Tylko właśnie takie pytanie mam teraz do pana, czy pan już ma jakieś rachunki odnośnie właśnie e, instalacji elektrycznej pana w mieszkaniu?
Eee, no i w sumie jeszcze nie, bo dopiero dopiero jeszcze się blok buduje.
Czy pan płaci za prąd po prostu? A tu w bloku, tak? Pan mieszka?
Tak, tak, tak.
Aha, dobrze, to ja sobie oznaczę, to jest pomyłka, bo nie mamy takiej możliwości na bloku montowania.
A to, ale ja mam, kupiłem apartament,
Proszę?
y, kupiłem y, mieszkanie na ostatnim <laughs> piętrze. To przez dach przewiercimy już.
No to chyba i tak nie ma takiej możliwości, skoro to będzie wspólnota, także ja to sobie odznaczę, to jest pomyłka, no i do widzenia w takim razie, do miłego dnia.
No. Do, do widzenia.